Piotrek, czy czyszczenie broni czarnoprochowej po każdym strzelaniu jest konieczne?
Dbajmy o swoją broń, a broń nam się odwdzięczy. Mówisz po każdym strzelaniu, przynajmniej lufa, bęben. To jest najważniejsze, tak? Wiadomo, że nagar powstały po spaleniu czarnego prochu jest dosyć agresywny, więc troszeczkę ta lufa będzie podatna na korozję, więc to należy wyczyścić. Poza tym te strzały, jeżeli lufy nie wyczyścimy, następnym razem jak pojedziemy na strzelnicę, te strzały no, mogą być nie takie, jakbyśmy chcieli. Inna sprawa, że mechanizmy nie będą działały poprawnie, coś będzie nam się zacinało. Oczywiście, jeżeli wystrzeliliśmy tylko jeden bęben, no to wiadomo, lufa, bęben i dajemy sobie spokój. Jeżeli więcej strzałów było, przynajmniej ja i moi koledzy rozbieramy rewolwer do ostatniej śrubki i czyścimy. Oczywiście tutaj e, najważniejsza rzecz, e, jeżeli chodzi o repliki rewolwerów czarnoprochowych, no to te śrubki no, są wykonane z bardzo miękkiej stali, więc wypadałoby dobrać sobie odpowiedni wkrętak.